Hello, Mazzz z tej strony i witam was w kolejnym gameplayu z gry Team Fortress dwa, w którym to będziemy grać medykiem na mapie Mercenary Park i zaczniemy od Derpy Pyro Battle. Dwa Pyra z medykami na Uberze naparzające się nawzajem i o dziwo żaden z nich nie potrafiący wygrać. Jest jednym z klasycznych takich obrazków, jakie w T F-ie można obserwować, aczkolwiek mapa Mercenary Park nie będzie jedyna, na jakiej będziemy dziś grać. Potem przejdziemy sobie na Moose Rock i zanim jednak przejdziemy do clue dzisiejszego gameplayu, to będę chciał na początku przede wszystkim podziękować wszystkim za miłe słowa, które otrzymałem od was po wrzuceniu mojego ostatniego filmu z okazji powrotu. I mówiąc szczerze, nie oczekiwałem usłyszeć słów typu, że cytuję, król wrócił, gdyż no nie uważam się za żadnego króla, bo to raczej wam należy się korona za tak entuzjastyczny odbiór. A też przyznam, że ten materiał nagrałem, gdyż ciężko było mi przewidzieć, jaki będzie wasz odbiór. Poprzedni film miał właśnie za zadanie pokazać, co myślicie o moim powrocie, zanim zacznę coś robić dalej, ponieważ mm, chciałbym trochę rzeczy sobie zaplanować, wiedząc już, jaki, jaki macie stosunek do tego, że zacząłem nagrywać ponownie. I w związku z czym będę chciał w tym filmie co nieco o tym porozmawiać, ponieważ jeżeli ktoś z was w ogóle by mnie zapytał, jakie mam plany, to aktualnie nie mam żadnych, jednakże mam nadzieję, że przynajmniej częściowo rozmawiając dzisiaj z wami w trakcie tego filmu, to pomożecie mi w ustaleniu, co tak naprawdę mógłbym robić dalej na swoim kanale. I tak pierwszym tematem, jaki mógłbym poruszyć, no to oczywiście, jako że mamy już październik, no to oznacza, że co, że Halloween, prawda? Że już za miesiąc Halloween, a w T F-ie już w tym momencie ponownie wróciły serwery z mapami eventowymi. I w związku z czym zapewne część z was może pomyśleć, oho, to znaczy, że zaraz będzie Halloweenowy update, zaraz będzie dużo kontentu halloweenowego i tak dalej, i tak dalej. Także zanim ja cokolwiek powiem, co ja sądzę o tym, to chciałbym, żebyście wy w komentarzach powiedzieli, co byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu właśnie w trakcie trwania okresu halloweenowego w Team Fortress dwa. Gdyż wielu z was pewnie kojarzy mnie nawet właśnie z tego kontentu, czy też dlatego, że swego czasu spele zbierałem, czy też dlatego, że bardzo ciepło wypowiadałem się o Team Fortress dwa właśnie w trakcie Halloween, czy też poprzez po prostu robienie kontraktów, które swego czasu robiłem bardzo dużo. I swoją drogą, skoro o tym mowa, Mógłbym ze swojej strony zaproponować już po raz setny przechodzenie tych misji halloweenowych, ale nie wydaje mi się to już niczym ciekawym. Przynajmniej nie robienie tego już po raz któryś z kolei. Podobnie jak robienie jakiegoś unboxingu z okazji Halloween i tym podobnych rzeczy, ponieważ też dużo osób już to będzie robić i w związku z czym ja bym chciał ze swojej strony zrobić troszkę coś innego. Zakładam też, że tegoroczna aktualizacja niczym nie będzie się wyróżniać, dlatego mogę jedynie zaproponować ewentualnie jakiś krótki film, w którym zmontuję kilka najciekawszych momentów z gry w trakcie Halloween, który też, no, mam nadzieję, że docelowo udałoby się do końca października opublikować. Aczkolwiek, jeżeli chodzi o jakieś inne rzeczy, które mógłbym zrobić, no to chciałbym was zapytać o zdanie, chciałbym, żebyście wy powiedzieli, czy jest jakiś typ, rodzaj filmu, cokolwiek, który byście chcieli zobaczyć w moim wykonaniu. Jeżeli tak, to chętnie posłucham, co macie do powiedzenia w komentarzach, także piszcie śmiało. Ja będę starał się sprostać waszym oczekiwaniom. Poza tym można też zauważyć, że na kanale zaczęły się pojawiać filmy z Paydaya trójki, których będzie oczywiście więcej i to chyba nikogo nie dziwi, ponieważ wiele osób też będzie mnie kojarzyć z tego kontentu, z Paydaya dwójki oczywiście mam na myśli, bo skoro właśnie co do Paydaya dwójki, to na razie nie mam nic konkretnego w planie nagrać, ale może się to zmienić w przyszłości, w związku z czym możecie na pewno oczekiwać, że przez najbliższe, myślę, że kilka tygodni bardziej będą przeważały filmy chyba z Paydaya trójki, właśnie z tego tytułu, że jest to świeża gra, że to jest coś nowego, że to jest coś, w czym bardzo dobrze spędzam czas. I już teraz, na moment nagrywania tego gameplaya z Team Fortress dwa, mam nagrane kilka gier, z których mogę zrobić materiał właśnie z Paydaya trójki i mam nadzieję, że to uczynić w przeciągu najbliższych kilku tygodni. No i teraz możemy przejść do meritum, ponieważ przy tej okazji chciałbym zapytać się też o waszą otwartość na inne gry, w sensie jaki jest wasz stosunek do tego, bo po głowie chodzi mi taka gra, którą chciałbym nagrać i jest to gra Cult of the Lamb. Już w skrócie mówię, o co chodzi, bo w grze jest mechanika, która pozwala nadawać imiona swoim wyznawcom i pomyślałem, że ciekawym może być pomysłem, abyście wy jako moi widzowie mogli pojawić się w tej serii. Na przykład pisząc komentarz, że chcecie wziąć udział w niej i chcielibyście dołączyć do mojego kultu i powiedzieć mi, czego w tym kulcie oczekujecie ode mnie. Ja bym w pierwszym filmie oczywiście wyjaśnił dokładnie, jakie byłyby zasady tego gameplayu, ale potem wasze komentarze miałyby dalszy, dalej już wpływ na tworzony przeze mnie kult, a celem po prostu byłoby przejściem gry, z tym twistem, że oczywiście wy będziecie mieli jakiś tam swój udział i będziecie nie tylko mogli zobaczyć, jak gram, ale również po prostu w grze się pojawić. W samej grze mam na myśli w postaci waszej ksywek, w postaci właśnie tego, co wy napiszecie kom- w komentarzu i ja potem będę musiał się do tego jakby ustosunkować. Także wydaje mi się, że to może być ciekawe. I oczywiście więcej szczegółów przedstawiłbym w pierwszym filmiku, jeżeli bym widział w ogóle zainteresowanie takim, taką grą, to bardzo bym chciał też usłyszeć waszą opinię w tym temacie, także zachęcam do komentowania i dajcie znać, jak widzi wam się ten pomysł, bo oczywiście Cult of the Lamb to jest jeden z pomysłów, jaki mam w głowie i też jedna z gier, jaką myślałem, czy by nie nagrać w ostatnimi czasy. Nie chcę jednak zdradzać, co jeszcze mi chodzi po głowie, bo żaden z tych pomysłów, które mam, jak już wspomniałem w głowie, nie są realizowane nawet, a przynajmniej na dzień dzisiejszy, bo nadal mam strasznie dużo, jak już wspomniałem wcześniej, nagranych filmów z Paydaya trójki i to właśnie nimi chcę się zająć w pierwszej kolejności i dopiero później myślę zrobić, albo przynajmniej spróbować za-, zrobić coś ambitniejszego. Także na pewno część z nich dotyczy się Team Fortressa dwójki, to was mogę zapewnić, ale tak jak mówię, szczegółów nie chcę zdradzać, z tego tytułu, że po prostu nic jeszcze nie zacząłem, a ja raczej nie chcę rzucać słów na wiatr i potem mówić, że zrobię to, a ostatecznie nie zrobię nic z tego, co powiedziałem. Więc musicie być cierpliwi i mam nadzieję, że uda się to zrealizować w, no, jakimś tam stosownym czasie, nazwijmy to kilku miesięcy. Pierw będę chciał zostać przy formatach, które znam i które robiłem do tej pory, także możecie oczekiwać na pewno kilku gier z Team Fortressa dwójki, z Paydaya trójki, e, może jakiś też się by trafił z Paydaya dwójki, jak uznam, że będzie, będę miał taką potrzebę, będę miał taki pomysł, także zobaczymy, co najbliższe tygodnie przyniosą, no i co przyniesie okres halloweenowy w tym roku. I wydaje mi się, że na tym będziemy mogli zakończyć dzisiejszy gameplay, także dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał wam się podobał i oczywiście usłyszymy się niedługo w kolejnych gameplayach, czy to z T F A, czy to z Paydaya, a może nawet z jeszcze innych gier. Także trzymajcie się i cześć!